Witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Zapraszam na czytanie naszych drogich baranów, baranów słonecznych, ascendentalnych, wenusowych i księżycowych. Czytanie oczywiście z okazji urodzin. I teraz pomyślałam, u nas będzie taka nowa tradycja, że każdy znak będzie dostawać dodatkowe czytanie roczne. Czyli w kwietniu u nas będzie dla byków czytanie. Rozkład 12 domów astrologicznych. Dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze. Zachęcam również nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytanie, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania. W taki sposób będziecie na bieżąco z nowymi filmami. No i komentarze też mile widziane dla energoobmianu. Przechodzimy do rozkładu. Będziemy wyciągać po jednej karcie na każdy dom. Pierwszy dom to u nas dom barana, który odpowiada za naszą energetykę, za naszą witalność, w ogóle za naszą postawę, nasz wygląd zewnętrzny, jak jesteśmy odbierani poprzez innych ludzi, nasze takie nastawienie też do życia, nasza osobowość. Karta kapłana, Wielki Arkan. Przede wszystkim, jeśli mówić o poziomie energetyki, to tutaj, żeby zachować optymalny poziom energetyki, Wam pomoże wiedza, Wam pomoże konkretna informacja, która dotyczy mianowicie Was, żeby to było indywidualne, powiedzmy, podejście. Też bym powiedziała, że tutaj macie już ogromną wiedzę, ogromne życiowe doświadczenie, z którego będziecie korzystać. To takie dość fajne podejście, że jeżeli czegoś jeszcze nie wiem, to ja się tego nauczę, jakby poradzę sobie ze wszystkim. No i też bym powiedziała, że ludzie Was odbierają jako człowieka z wysoką moralą, jako człowieka, który zna się na pewnych rzeczach, do którego warto zwrócić się po radę, po jakąś pomoc, że zawsze możecie doradzić, pomóc, że w jakichś tematach, na jakichś tematach dobrze się znacie. I to też dla Was może być źródłem dodatkowej jakby energii, czerpanie wiedzy, uczenie się. Kolejny dom, dom byka, pokazuje oczywiście nasze pieniądze bezpośrednio nasze i też jak realizujemy swoje talenty. Karta Księżyca. Księżyc mówi przede wszystkim o tym, że talentów to macie bardzo dużo. Tego Wam nie brakuje.
Ale w pieniądzach potrzebna, powiedzmy, większa konkretyka, ponieważ księżyc nieraz daje strach, nieraz daje iluzję, stres odnośnie pieniędzy, samo oszukiwanie, chaos w pieniądzach, jakby brak porządku. Może też dawać impulsywne takie wydawanie pieniędzy bądź inwestowanie pieniędzy w coś, co jest nie do końca opłacalne. Więc ta energia mówi o tym, że w pieniądzach potrzebny porządek i jeżeli na przykład chcesz coś zmienić odnośnie swoich pieniędzy w tym roku, potrzebne takie bardzo bardziej racjonalne podejście. Natomiast księżyc też może pokazywać, że twoja intuicja tobie będzie pomagać, praca z podświadomością może tobie pomagać w tym, żeby wyjść na jakiś nowy poziom finansowy. No i jakby otwieranie swoich talentów, realizowanie siebie, swoich talentów, ono będzie dawać jakby dodatkowe pieniądze. Natomiast księżyc, no to też taka zmienna energia, wiecie, raz może być dobrze, może być jak pełnia, tak, bardzo dużo, <laughs> tych pieniędzy dużo, na przykład jakieś przypływy, a raz możemy odczuwać, że ojej, jakby tutaj może mi i na jakieś rzeczy zabraknąć. Więc tutaj przesłanie takie, że mniej emocji odnośnie pieniędzy, oni tego nie lubią, więcej porządku i na maksa realizuj siebie. Twórz, działaj, kreuj, to będzie Tobie świetnie procentować. Idziemy dalej. Dom Bliźniąt pokazuje nasze kontakty, nasze edukację, relacje z rodzeństwem, też niedalekie podróże. Dość stabilna energia, która mówi o dobrych kontaktach z ludźmi, z otoczeniem. Pokazano, że może tutaj iść bardzo dużo takich kontaktów, mianowicie rodzinnych, z rodzeństwem i nie tylko z konkretną osobą, na przykład z bratem albo siostrą, a też z rodzinami. Jakby bardzo taka spokojna, konkretna energia. Też świadczy o tym, że tutaj mogą iść wyjazdy gdzieś do rodziny, do rodzeństwa i możecie też mieć takich gości u siebie w tym roku. Tak to tutaj wygląda. Również po dziesiątce to jakieś nowe, jakby ktoś z waszej rodziny może przechodzić na jakby nowe etapy. Nie wiem, ktoś na przykład bierze ślub, bądź zmienia miejsce zamieszkania, bądź idzie na emeryturę. Jakby jakieś ważne wydarzenie, które powiązane nawet z rodzeństwem, bądź z kimś z rodziny. I tutaj w tym kontekście może iść też dużo komunikacji. Dużo komunikacji może iść odnośnie też majątku, jakiegoś rodzinnego domu, remontu, działki.
Kolejny dom to u nas dom raka, który pokazuje relacje z rodziną. Szczególnie u nas idzie linia macierzyńska, tutaj ród po macierzyńskiej linii. Też pokazuje nieruchomości. Tutaj jakiś smutek, jakby brakowało pozytywnych emocji w kontaktach z rodziną i to wiąże się bardziej po linii macierzyńskiej. Może chodzić też o jakieś urazy, o jakiś żal, że coś jest stracone, tak jakby tutaj idzie energia żałowania czegoś, że o coś, czegoś żałuję, że chciałabym, żeby było inaczej. Jakiś smutek. Natomiast pokazano, że oczywiście są i też plusy, są i dobre rzeczy, które ważne też dostrzegać. Nieraz ta energia oznacza, że możemy uważać, że coś straciliśmy, że nie wykorzystaliśmy jakiejś możliwości, bądź mamy urazę do naszej, urazę nawet do naszej matki. Jakby jest jakiś smutek w tym kierunku. Idziemy dalej. Kolejny dom to u nas dom lwa. Dom lwa pokazuje nasze twórcze projekty, naszą samorealizację, mianowicie w twórczości, relacje z dziećmi, na przykład kto ma dzieci i oczywiście może pokazać jakieś romanse, romantyczne historie. Zobaczymy, co u nas tutaj wyjdzie. Rydwan. Rydwan mówi o dość takiej aktywnej pozycji życiowej. To kiedy człowiek aktywnie pracuje nad sobą, zna swoje słabe strony, zna swoje silne strony i umie to wykorzystać. To też energia, która zapowiada jakieś zwycięstwa. Zwycięstwa mianowicie w twórczych projektach, w samorealizacji. To też jakieś podróże, ale te podróże mogą wiązać się mianowicie z własną twórczością bądź z dziećmi. To jakieś wyjazdy z dziećmi na przykład, bądź organizacja podróży, która wiąże się z dziećmi. Może dziecko się separuje, na przykład się przeprowadza, bądź gdzieś wyjeżdża.
Jeśli mówić o romansach, na przykład, jeżeli ktoś nastawiony jest na romanse w ciągu tego roku, to ta energia pokazuje, że tak, tutaj mogą iść znajomości, na przykład w podróży, bądź takie relacje, gdzie możecie wspólnie wyjeżdżać z tą osobą. A troszeczkę jest to taka energia rywalizacyjna, gdzie jest rywalizacja, kto kogo, niesie takie podboje, tak, że my wchodzimy w jakieś relacje z ego, bądź ktoś wchodzi z nami w relacje z pozycji ego, z pozycji chęci jakby osiągnięcia jakichś podbojów. Idziemy dalej, tu u nas dom Panny. Panna pokazuje u nas pracę i pokazuje zdrowie. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi o tym, że w tym roku, jeżeli macie stałą pracę, jeżeli macie tam własną działalność, tutaj ważno zadbać o wszystkie szczegóły, o normy, o sprawy jakieś formalne, to uregulowanie wszystkich spraw, które dotyczą urzędów, instytucji, tam podatki, ZUS tam i tak dalej. Jakieś oficjalne, takie formalne sprawy, które wymagają załatwiania. Też tu może iść zmiana jakichś warunków pracy, gdzie trzeba podpisać nową umowę na przykład. Jeśli mówić o zdrowiu, to Karta Sprawiedliwości pokazuje często służbę zdrowia, czyli że jest jakaś potrzeba zwracania się do służby zdrowia. To może chodzić o chorobowe, tak, może chodzić o jakieś badania, bądź potrzeba, po prostu budzi się w nas taka potrzeba, nie wiem, sprawdzić, czy wszystko jest z nami w porządku, żeby być pewnymi, tak, że jesteśmy zdrowi, że wszystko jest ok. No i ta karta mówi o tym, że dostajemy takie rezultaty, jakby na które zasługujemy, tak? Dość taka energia dwoista, czyli ona może dać jakieś mega pozytywne rzeczy, które napracowaliśmy, to zasłużyliśmy, dostajemy rezultaty. Jeżeli coś zrobiliśmy nie tak, popełniliśmy jakiś błąd, no to mamy też tego konsekwencje, że coś trzeba poprawiać, tak, potrzebne jakieś poprawki. Też taka energia, która nieraz pokazuje jakieś sprawdziany, jakąś kontrolę, że coś może być kontrolowane i jakby musimy do tego się dostosować się. No i tak jak powiedziałam, jakieś nowe umowy tutaj podpisane i załatwione sprawy odnośnie ubezpieczenia, odnośnie tam chorobowych rzeczy.
Jakieś nowe formy działalności na przykład, bądź ktoś będzie otwierać działalność, bądź przeprowadzać ją na jakichś innych warunkach, takich prawnych, tak, gdzie coś trzeba oficjalnie jakby, nie wiem, albo jakieś papiery złożyć. To też taka energia, która nieraz pokazuje jakieś dofinansowania, że coś nam się przysługuje zgodnie z prawem i możemy po to sięgać, czy tam zdrowotne, czy jakieś tam pieniądze na dzieci, czy jakieś dodatkowe wolne dni, tak, że zgodnie z prawem nam coś się przysługuje i my po to sięgamy i to mamy. Jeśli mówić o zdrowiu, to ta energia też nas ostrzega przed tym. Jeżeli wiesz, że coś tobie nie służy, po prostu staraj się tego nie robić, ponieważ możesz szybko uzyskać negatywne konsekwencje, jeżeli gdzieś będziesz lekceważyć swoje zdrowie. Kolejny dom, waga, pokazuje relacje dla tych, kto jest w stałych związkach. Pokazuje też, jeżeli ktoś jest w stanie jakiejś walki bądź w procesie sprawy sądowej, też pokazuje takie rzeczy. No cóż, szóstka buław. Dla stałych związków jakby niezła energia. Tutaj jakieś dobre wieści, to mogą być jakieś wspólne rzeczy, które ogarnięte, że ogarnęliśmy coś razem, jesteśmy z tego zadowoleni. Nieraz też może dawać takie sytuacje, że jeden w związku jakby wymaga ciągle podziwu, że ja, ja, ja chcę być w centrum, tylko moje potrzeby, tak? Ja chcę być podziwiany, podziwiana, oklaskiwana i liczy się tylko ja, więc nieraz to taka energia, która pokazuje, że jeden przyciąga jakby uwagę ciągle na siebie. Dla tych, kto w poszukiwaniu partnera, partnerki, energia niezła. Ona mówi o tym, że no podobacie się, tak? Dla dużej ilości nawet ludzi, tak? Jakby jesteście tutaj w centrum. Zobaczcie, z jakim podziwem ludzie patrzą na tą osobę. Może tak być, że macie jakiegoś tajemniczego wielbiciela, wielbicielkę, że ktoś po prostu się jakby obawia nawet.
okazać się do Was. Albo to może być też i duża ilość adoratorów. Jeśli mówić o sprawach sądowych, jeżeli ktoś jest teraz w trakcie jakiejś sądowej sprawy, może to u niektórych iść szczególnie powiązane z aspektem pracy, bądź z jakąś działalnością, bądź jakieś prawne rzeczy tutaj, jeżeli na etapie uregulowania, to ta energia bardzo zasobowa i mówi o tym, że dobre wieści Was czekają, dobre informacje odnośnie Waszej sprawy, albo nawet całkowicie wygrana sprawa, kochani. Idziemy dalej. Dom Skorpiona pokazuje zagrożenie, co może dla nas być niebezpieczne. Też pokazuje negatywne wpływy energetyczne i jakieś tam pieniądze, które kredyty, nie kredyty, bądź z jakiegoś innego źródła. A znaczy tak, no zagrożenie takie i ostrzeżenie takie, że warto zadbać o swoje granice, ponieważ one mogą być naruszane poprzez innych ludzi, poprzez to, że może nadmiernie w coś angażujesz się, tak, angażujesz się w jakąś walkę. Tutaj ta energia daje dwie skrajności, albo człowiek ciągle walczy, walczy i żyje w programach walki i odbiera świat jako pole bitwy. I tutaj oczywiście, jakie by nie były zasoby energetyczne, wcześniej albo później zabraknie, albo rzeczywiście są ludzie, którzy te granice przekraczają. I tutaj takie wasze wyzwanie, żeby zbudować konkretne własne granice i żeby nie pozwolić tutaj cudzej negatywności jakby wejść w wasze pole. I ta karta pokazuje, że tak, mogą być jakieś energetyczne ataki, energetyczny wampiryzm, jakaś negatywna struktura energetyczna, która was atakuje, ale u was jest narzędzie też do obrony. Jeśli mówić o jakichś też dodatkowych pieniądzach, to tutaj może chodzić o walkę, o jakieś pieniądze z innego źródła. Tak na przykład, że wam coś się przysługuje prawnie, a samo jakby ono na głowę nie spada, o to trzeba zawalczyć, walczycie i macie dobre rezultaty. Kolejny dom pokazuje dalsze podróże, pokazuje edukację, rozszerzenie naszej wiedzy, naszych kwalifikacji. No, tutaj pokazano, że będziecie się uczyć, że czymś się bardzo mocno zainteresujecie, coś was zainspiruje i nieważne ile macie lat, tutaj będziecie w coś mocno zaangażowani i wchodzicie na pozycję ucznia. Czegoś się będziecie uczyć z chęcią, z entuzjazmem, z Taką pewnością, za optymizmem. Dosłownie może ktoś rozpoczynać nową naukę na studiach, albo to hobbystycznie, nie wiem, czytanie czegoś, co bardzo mnie inspiruje, co mnie bardzo interesuje, słuchanie jakichś wykładów i tak dalej, ale jest tutaj taka mocna, inspirująca, entuzjastyczna energia. Chcę, wiem, że mi się uda, że ja w tym mogę być dobra, mogę w tym się rozwinąć, taka tutaj energia. Chyba że ktoś jest nauczycielem i wy pracujecie na przykład z młodzieżą, to jakby tutaj, no co, będziecie uczyć młodzież. Też taka energia, która pokazuje, że możecie, jeśli chodzi o podróże, to raczej takie miejsca albo na przykład z dzieciństwa, albo no pasie pokazują bardziej takie, albo nowe miejsca jakieś odwiedzicie, o których marzyliście na przykład kiedyś. Tam może to być też podróże takie, które będą spowodowane nie waszymi interesami, a interesami waszych dzieci. Znaczy tak, albo ktoś na jakieś szkolenie pojedzie na przykład. Tak, kolejny dom to u nas dom Koziorożca. Pokazuje nasze sukcesy w karierze, nasz rozwój w karierze. U nas karta Wisielca, która mówi o tym, że dużo tutaj będziecie przemyślać, może zmieni się wasze zdanie na temat jakiejś rzeczy, które dotyczą samorealizacji w karierze. Postanowicie, że może coś jest w ogóle inne. Tutaj jakby energia takiego olśnienia, że nagle mi przychodzi do głowy, że coś jest w ogóle inne, że muszę, nie wiem, wybrać jakieś inne podejście, że może muszę wybrać jakieś inne metody. No i sama karta Wisielca, ona nie zapowiada jakby globalnych zmian, takich mega poważnych zmian. Może pokazywać, że coś się przedłuża, że musimy na przykład na coś czekać, może jest jakieś zawieszenie w karierze na przykład. Jakby ta energia, ona jest pasywna, jeśli mówić o zewnętrznych rzeczach, ale taka bardziej aktywna wewnątrz, czyli tutaj wewnątrz mogą się zadziewać jakieś takie procesy, gdzie w nas dużo się zmienia, ale jeszcze nie przekładamy to jakby na rzeczywistość, na działanie. Też dla niektórych przesłanie, że tutaj Nie warto iść w pozycję ofiary, ponieważ jeżeli na przykład masz potrzebę rozwijać się w karierze, awansować, iść do przodu, a jesteś w pozycji ofiary, to to wszystko hamuje i blokuje. To powoduje, że idziesz wolniej, bądź w ogóle wisisz, nie idziesz dalej w karierze. Tu też jakieś negatywne kody mogą iść po ojcu, blokujące, które wpływają na pracę. Kolejny dom, dom wodnika, to u nas relacje z dalszym otoczeniem, nasze przyjaciele, to też udzielanie się w różnych stowarzyszeniach, to nasze nadzieje, to nasze pragnienia. Dziesiątka buław. Taka energia pomocy. Możesz się angażować w pomoc dla kogoś ze swoich znajomych, z przyjaciół. Również możesz uzyskać pomoc, wsparcie przy jakichś trudnościach. Chociaż to taka energia, która bardziej pokazuje, że możesz mieć tendencję do tego, żeby brać na siebie za dużo, czyli i temu pomogę, i temu, i temu, tak jakby chcę wszystkim pomóc. A może tak być, że brakuje troszeczkę tobie w twoim otoczeniu takiego towarzystwa, które by ci mogło wesprzeć, pomóc tobie, odciążyć tobie, ponieważ my widzimy człowieka, który sam próbuje udźwignąć od razu 10 buław, tak ciągnie, ciągnie to wszystko, nawet nie widzi, gdzie idzie, musi to robić jakby wszystko sam. Więc tutaj przyjrzyj się, czy jest w twoim polu ludzie, którzy mogą, jeżeli jest potrzeba, ciebie wesprzeć w jakiejś stresującej, w ciężkiej sytuacji. No tutaj jeśli mówić też o celach i nadziejach, to ważne wybierać jakby tyle celów i tak budować plany i priorytety, żeby tego jakby nie było nadmiar, ponieważ jest ryzyko, że możesz sobie planować za dużo i trudno to wszystko udźwignąć. Pojawia się stres, pojawia się jakaś irytacja i w ogóle człowiek chce wszystko rzucić. I ostatni dom to u nas ryby. Dom ryb pokazuje, co ukryte, karmiczne rzeczy.
Ukryte co, że jesteś na etapie zmiany i poważnej transformacji. No jeśli u nas też karta śmierć wychodzi w karmie, może nie chcesz czegoś odpuścić, bądź jeszcze nie jesteś świadom, co tobie nie służy i co trzeba odpuścić, co trzeba przetransformować. Jakby tutaj główne przesłanie: nie trzymaj się kurczowo czegoś, co może już dawno jest nieaktualne, co jest wcale tobie niepomocne. Jakby czas na jakieś zmiany i te zmiany już gdzieś na tle energetycznym zadziewają się, ale możesz tego jeszcze nie widzieć, ponieważ to jest ukryte, że szykuje się dla ciebie jakaś poważna transformacja. Może ona nie być już w tym roku, ale ku temu będzie założony początek. I ta karta mówi o tym, że warto przyjrzeć się wszystkim rzeczom, które trzeba oczyścić i które tobie nie służą. I to będzie powodować, że będziesz iść jakby szybciej i lżej tobie będzie. Właśnie na twojej ścieżce rozwojowej. I weźmiemy jeszcze przesłanie, radę, podpowiedź od przewodnictwa bogiń na ten rok dla Was. Lakshmi. Świetlana przyszłość. Przestań się martwić, wszystko będzie dobrze. Czyli mniej zmartwień, nastawiaj się na rzeczy pozytywne i wtedy będziesz więcej dobra do siebie przyciągać. Kierowanie dziećmi. Masz talent w opiekowaniu się dziećmi, udzielaniu pomocy i leczeniu. Użyj swoich zdolności, by im pomóc. To rzeczywiście, kto ma małe dzieci, to angażowanie się w relacje z dziećmi, jakby może komuś trzeba zwrócić uwagę na swoje relacje z dziećmi, ale nie u wszystkich tutaj będzie chodziło tylko o dzieci. Może chodzić też o nasze wewnętrzne dziecko, kochani. To bardzo ważne, żeby nasze wewnętrzne dziecko było zadbane. Jest ogromna ilość praktyk, kiedy my nadajemy miłość, troskę, dajemy to, czego zabrakło naszemu wewnętrznemu dziecku, poprawia się wtedy momentalnie nasze samopoczucie, nasze odbieranie świata, mniej apatii, mniej jakichś depresyjnych rzeczy wtedy. Bardziej jesteśmy wtedy pewni siebie i więcej w nas jest energii i gotowości do działań.
Może ktoś tutaj będzie pracować, tak, jakąś pracę, która powiązana z dziećmi, z edukacją, z opieką. I wasze ostatnie przesłanie, ty i twoi bliscy jesteście bezpieczni również w sferze duchowej. Czyli przesłanie takie, że jesteście chronieni, żeby nie martwić się o siebie, o swoją rodzinę, nastawiać się na to, co lepsze i wszystko będzie dobrze się układać. U nas sam Artemida też mówi o tym, że jeśli mówić o celach, ponieważ łuk symbolizuje konkretykę, tak, fokus uwagi, czyli wybierz to, co najważniejsze dla Ciebie w tym roku i na tym skoncentruj swoją uwagę. Nie bierz na siebie za dużo, ponieważ jest ryzyko jakiegoś załamania później nerwowego i w ogóle jakby poczucie, że nie daję rady, tak, mam jakąś porażkę. Jeżeli będzie skonkretyzowane, sprecyzowane to, co najważniejsze i na tym będziesz się koncentrować, to szybko wszystko ogarniesz. Więc wybieraj to, co najważniejsze w danym momencie jakby i na tym się skupiaj. Tak tutaj pokazane. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.